Ciro dostał się do ostatecznych kwalifikacji do Carnage Hall. Są na dachu Waterside Way. Zwycięzca jest tylko jeden. Chcę, żebyś tam poszedł i z nim wygrał.
Ha. A Ciro? A co z nim?
Nic. Ty wygrasz, on odpadnie. I więcej tam nie wróci. Wszyscy będą zadowoleni.
Coś w tym jest, zastanowię się.
Jeśli uważasz go za przyjaciela, nie daj mu umrzeć.
Aiden, to znowu ja, stary. Zgadnij, kto dostał zaproszenie na ostatnią próbę. Najwyraźniej muszę walczyć z kolejnym frajerem na jakimś dachu. To nie wszystko. Sama szefowa Carnage Hall chce to obejrzeć. Wiesz, co to znaczy? Na pewniaka wystąpię w zawodach. Ani się obejrzysz, a skopię czaszę dupsko. Tak czy siak, daj znać co z twoim zaproszeniem. Na bank też je otrzymasz.
Kandydaci! Za chwilę będziecie mieli okazję pokazać, czy nadajecie się do turnieju w Carnage Hall. Zasada jest jedna. Ostatni na dachu wygrywa. Zaczynamy imprezę! A do imprezy potrzebna jest głośna muzyka, mam rację? Ale jak wszyscy wiemy, nie każdy to lubi. Za chwilę wpadną wkurwieni sąsiedzi.
Kurwa. Nadchodzą.
Wyglądają na wkurwionych. Lepiej poszukajcie porządnej broni.
Szybko! Łap! Pierwsza krew! Zabiłem jednego! W mordę! Drugiego też! Dwóch kolejnych z głowy! Ajcie gnidy!
Sytuacja opanowana.
Aiden! Żyje?
Gdzie jesteś?
Nie wiem! Wyłażą z każdej strony!
O, ale co Zbliża się kolejna fala!
Ach, cholera. Basta! Tylko nie daj się otoczyć! Ciągle walczy? Kurwa, przestałem liczyć! Ale lipa! Poważnie, nadchodzą z każdej strony! Aiden, jesteś tam? Tylko nie to! Ej, coś się za jedni! Ej, puszczajcie! Aiden, uważaj, to pułapka! Mój nadaj!
Ciro? Ciro!
I mamy zwycięzcę! Do zobaczenia w Carnage Hall! Bo to dopiero początek naszej wielkiej przygody. Nie licząc tych, dla których właśnie się skończyła.
Ciro? Ciro, słyszysz mnie?
Aiden, zrobiłeś to, o co cię prosiłem?
Nie.
Jak to? Co? Co z nim?
Nie wiem. Szukam go.
Biegnę tam. Mów, jak tylko go znajdziesz.
Znalazłem jego kapelusz.
A Ciro?
Ani śladu. Jest też krew. Dużo.
O cholera! Zaraz tam będę! Jednego syna już straciłem. Nie mogę stracić drugiego. Słyszysz?
Okej, postaram się.
Zostanę tu i wypytam świadków. Może ktoś widział coś więcej. Ty spróbuj w Carnage Hall. Zrobisz to?
Okej.
A, i Aiden! Powodzenia. I dzięki.
Podziękujesz, jak go znajdziemy. Aiden, pielgrzym. Wygrałem wstęp na turniej.
Wiemy, kim jesteś, załóż to i jedziemy. Właź, jak będziesz gotowy. Czeka cię niezła jazda.
Ile czasu mu dajesz?
Temu? Może ze dwie walki, nie więcej. <laughs> Pielgrzym ma z kimś walczyć? Wolne żarty.
Aiden, to ja. Obserwuję cię, ale nie możemy się spotkać. Jeszcze nie teraz. To dla twojego bezpieczeństwa. I mojego. Skup się na walkach. Im bardziej rozpoznawalny będziesz, tym większa szansa na wyeliminowanie zagrożenia dla miasta. Musisz piąć się w hierarchii, aż będziesz mógł walczyć z tym, który stoi za planowanym atakiem. Z czachą.
Nie rozśmieszaj mnie! Twoi bohaterowie... To z tobą rozmawiałem na próbach miejskich. Pamiętam twój głos.
Ja też cię pamiętam. Dawno nie widziałem takich wyników. Spodziewam.
Szukam znajomego, Ciro.
Ciro, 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 Ciro. <laughs> Haha, tak. Pierwszy raz słyszę.
Podobno wiesz o wszystkim, co tu się dzieje.
Znam wszystkich, których warto znać. Walczysz czy nie?
Tak.
Świetnie. Życzę szczęścia. Na pewno ci się przyda.
Homo neanderthalensis, Homo erectus. Wszystkie wybite przez jeden najbardziej zabójczy. Nas. Nazywam się As. To jest nowa arena. A wy jesteście tu po to, żeby walczyć. Jeden z was, tylko jeden z was opuści tę arenę żywy.
Czekaj, co?
Jeden zasłuży na miano prawdziwego człowieka. A teraz zapnijcie pasy i zróbmy show!
Ogar! Ogar, słyszysz?
Aiden?
To nie jest żaden turniej! To jakaś rzeźnia! Walczę z ludźmi!
Pieprzona Astrid.
Ogar! Ogar!
Próbuj uniknąć tego!
Co to cholery?
O, patrzcie! Narodził się bohater. Cały aż lśni od potu i krwi, jakby ta arena przed chwilą wydała go na świat. Jak masz na imię, dziecko?
Aiden! Nazywam się Aiden!
Nazywałeś się Aiden. Dziś narodziłeś się na nowo, a matka arena kocha swoje dzieci i dlatego pozwoli ci wybrać nowe, lepsze imię. Jedno z trzech. Co powiesz na nocnego biegacza? A może niszczyciel? Chyba że wolisz doktor zabójczy.
Nocny biegacz.
Szybki i zabójczy. Pasuje do ciebie. Panie i panowie, nocny biegacz!